Cześć! W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się samojezdnym kombajnom ziemniaczanym. Takie kombajny to innowacyjny sposób na zmniejszenie kosztów. Dzięki nim można wykopać ziemniaki w bardzo szybki sposób. Na rynku jest mała dostępność samojezdnych kombajnów ziemniaczanych. Wyróżniamy pięć głównych marek, z czego każda ma dość sporą możliwość konfiguracji konkretnego modelu. Zwracając uwagę na cenę, jest to dość drogi sprzęt. Dziś będziecie mieć okazję posłuchać o pięciu wyjątkowych kombajnach ziemniaczanych. Porównamy dla Was ich wydajność. Zapraszamy do oglądania. Pierwszy w naszym zestawieniu będzie kombajn samojezdny A V R Puma cztery zero o mocy czterystu sześćdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych. Wydajność kombajnu do ziemniaków zależy w dużej mierze od właściwej głębokości kopania. Zbiór nie powinien być zbyt głęboki ani zbyt płytki. Im mniej gleby dostaje się do kombajnu, tym mniejsza jest konieczność jej separacji. Oznacza to mniejsze obciążenie maszyny, co skutkuje wyższą prędkością zbioru i mniejszym zużyciem paliwa. A V R ma czterorzędowy podbieracz, dość spory zbiornik ośmiotonowy i moduł czyszczący VarioWeb, czyli kombinację separatora czopkowego i zestawu rolek osiowych. Posiada przenośnik obiegowy, czyli windę, wzmocnioną bardzo wytrzymałą taśmę prętową z ruchomymi palcami i kierownicami pokrytymi P C V. Dzięki temu zapewnia łagodny transport ziemniaków. Przenośnik rozładunkowy z trzema przegubami i taśma prętowa znacznie zwiększają wydajność przesiewania. Ropa Keiler dwa to jedyny kombajn ciągany w naszym zestawieniu. Dwurzędowa maszyna do ziemniaków współpracuje jednak z maszyną załadunkową Ropa Mysz Ziemniaczana pięć. Firma Ropa głównie produkuje kombajny samojezdne do buraków, ale nie mogliśmy pominąć jej w tym zestawieniu. Mysz dzięki układowi podbierania o szerokości ośmiu metrów zapewnia delikatne podbieranie oraz elastyczne, regulowane doczyszczanie. Posiada oszczędny silnik o mocy trzystu pięćdziesięciu czterech koni mechanicznych i pojemność siedem i siedem dziesiątych litra. Zaś Keiler dwa ma szeroko zakrojone elementy układu czyszczenia, wielkopowierzchniowe taśmy sitowe z dowolnie ustawialnymi wstrząsaczami i dwa stopnie przejściowe celem luzowania bryłowatych zanieczyszczeń. Kombajn Keiler dwa posiada siedmiu i pół tonowy zasobnik z podłogą Tuchrol. Dla rozróżnienia czerwony czterorzędowy Grimme Ventor czterdzieści jeden pięćdziesiąt. Kombajn o mocy pięciuset trzydziestu koni jest wyposażony w piętnastotonowy zbiornik przeładunkowy. Zespół wyorujący TerraFloat o szerokości roboczej trzy metry i niesamowicie mały promień skrętu sprawiają, że Ventor czterdzieści jeden pięćdziesiąt bez problemu radzi sobie nawet na wąskich polach. Komfort pracy operatora zapewniają przede wszystkim różne funkcje automatyzujące proces zbioru ustawiane z opcjonalnej, komfortowej kabiny premium. Kombajn posiada układ automatycznej regulacji napełniania zbiornika.
Zostając przy kolorze czerwonym, mamy dla Was kombajn samojezdny Dewulf R trzydzieści sześćdziesiąt o mocy trzystu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Dzięki standardowemu wyposażeniu i dodatkowym opcjom model zapewnia kierowcy wsparcie w każdy możliwy sposób, tak aby mógł on osiągnąć jak najlepsze wyniki zbioru takich roślin jak ziemniaki. Nowa kabina oferuje dużo miejsca i przyjemne warunki pracy. Kombajn ten posiada dwurzędowy system. Kombajn ma możliwość ośmiu wariantów doczyszczania oraz przenoszenia. Piątym kombajnem samojezdnym, który chcę przedstawić, jest Ploger A R cztery B X o mocy czterystu pięciu koni mechanicznych. Konstrukcja maszyny daje niespotykane dotychczas rezultaty. Otwartość podwozia zapewnia operatorowi maszyny doskonałą widoczność pracy i sprawia, że maszyna jest bardzo łatwa w serwisowaniu. Winda typu łabędzia szyja zapewnia wyjątkowo delikatną obsługę ziemniaków. Posiada on czterorzędowy system podbierania oraz czternastotonowy zbiornik przeładowczy. To już koniec tego odcinka. Mamy nadzieję, że spodobał Wam się nasz przegląd kombajnów ziemniaczanych. Zakup takiej maszyny nie jest prosty, ale mam nadzieję, że częściowo ułatwiliśmy Wam tą decyzję. Więcej informacji o ich funkcjach znajdziecie na stronach producentów. Jeśli takie zestawienie Wam się podobało, zasubskrybujcie kanał i zostawcie komentarz. Do zobaczenia w następnym odcinku i pamiętajcie, bądźcie na czasie. Cześć!